Witajcie, moi kochani, tak jak wam obiecywałem w odcinkach questowych, tak dzisiaj nagramy nasze wyzwanie, które gdzieś tutaj w tym backpacku jest. To wyzwanie to nazywało się chyba wyzwanie Trapera. No tak czy tak, możemy je rozpocząć u Gary'ego Challengera. I wybieramy opcję oczywiście, że chcemy podjąć wyzwanie i mamy różne poziomy doświadczenia, na które te wyzwania można robić. Są one podzielone co chyba 20 leveli. Tak, co 20 leveli. Gdzie to wyzwanie jest? Ostrogi. O, jest. Wyzwanie Trapera. O właśnie, to jest to wyzwanie, które dostaliśmy z questa, więc każdy może z was zdobyć to wyzwanie i może je po prostu zrobić. Ja wybiorę na mój poziom, który akurat mam, czyli 195 i zostanę przeniesiony na jakąś mapkę. Jest to mapka, gdzie są heretycy, jest ich masa i nawet sami mnie atakują. A to dziwne. Coś będę musiał chyba się pobawić w ustawieniach. Czekajcie. Konfiguracja. O Jezu, ile tego jest teraz? Gdzie to jest? Czekajcie, czekajcie. Nie pokazuj, nie przechodź, nie upominaj, nie informuj, włącz efekty, włącz chodzenie. A było, że pytaj o tryb walki. No nic, dobra. Trzeba przejść sobie przez heretyków. Można sobie ich pobić. Przynajmniej nikogo tu nie będzie i nikt mi ich nie zabierze. Z tego co pamiętam, to ostatnie wyzwanie, jakie zacząłem, to przez to, że szedłem i robiłem szybką walkę, to nagle natrafiłem na jakąś mega dużą grupę i po prostu od razu padłem i moje wyzwanie poszło w pizdu. Stąd teraz trochę będziemy tutaj długo sobie siedzieć, ale za to dojdziemy przynajmniej do końca, mam nadzieję. Mówię wam, nie, co to był za event? To chyba były święta. I tak po prostu wpadłem z Niemca, chciałem nagrać też właśnie wyzwanie. No i na kozaku podbijam, zacząłem na szybko, wszystko leciałem, a za chwilę patrzę, padłem. I już się niestety wrócić nie da, no taka magia wyzwania. <clears throat> Kurde, ludzie się mnie pytają, co to z wyzwania, jak ja dopiero wszedłem tutaj. Czekajcie, podpisuję im. Tu ktoś pozdrawia, tu coś, Jezu. Co tu się dzieje? Ty, ja mam w ogóle jakieś mikstury? Dobra, powiedzmy, że to jest dobra mikstura. W ogóle nie wiem, po świętach nagram taki odcinek, w którym będziecie mogli zobaczyć moje wszystkie itemy i pomożecie mi, co mogę z nimi zrobić, bo wiem, że niektóre można gdzieś tam sprzedać za jakieś tam samorodki, czy smrodki, czy coś tam, a może ktoś coś będzie chciał kupić, jakieś pamiątki, bo naprawdę ja już mam zawalone 3 depa, te 3 takie karty w depo. No i tu mam całe wszystkie plecaki jak zawsze zawalone tymi itemami, bo co przyjdzie event, to po prostu dochodzi mi z 20-30 itemków i nie mam gdzie co z nimi zrobić, więc wsadzam je do depo. A jak chciałem teraz to wszystko do depo wsadzić, no to niestety lipa. Więc dużo itemków będę musiał zniszczyć, bo takie mi nie jest potrzebne dużo tych wszystkich tutaj błogosławieństw, bo póki co nie gram aż tak dużo, a jak będę chciał grać, to na pewno sobie poradzę i będę miał najlepsze błogosławieństwa, więc teoretycznie w większości będę musiał się pozbyć. Co się dzieje? Nic nie widzę. O. Czekajcie, którędy to się idzie? Tu. Ale tu możemy jeszcze pójść. Więc na pewno powrót do gry będzie. To mogę wam teraz nawet powiedzieć na święta, ale dopiero jak moje życie się ustabilizuje, czyli po maturze. <laughs> Chyba że pojadę gdzieś do pracy, to wtedy w ogóle nic nie będę robił, ale zobaczymy, jak to będzie. Idziemy, bijemy. Jesteśmy już coraz dalej. Ciekawe, co w ogóle lata z tego. Bo dawno właśnie tych wyzwań nie robiłem. Może jeszcze zrobię tego questa na moim 90. levelku. Wtedy byłoby jeszcze drugie wyzwanie, bo w sumie i tak teraz nie będę miał co do robienia, bo chyba nowych questów już tutaj nie będzie, więc będę mógł sobie porobić te wszystkie questy na drugiej postaci. Wtedy wam je nagram. Boże, nie nagram, tylko zdobędę wyzwanie i nagram jeszcze wyzwanie z tego mojego 90 levela. Kolejne mikstury, ale to mi się nie przyda. To trzeba powyrzucać, żeby syfu nie robić. Dobra, bo widzę, że tutaj na szczęście chyba nie ma większych grupek niż dwa, więc mogę sobie pozwolić na jakieś szybkie walki. Gorzej jak będzie grupka, gdzie będą dwa, Boże, trzy albo cztery, to wtedy jest lipa. Jak są jeszcze do tego magowie, to oni mi zawsze zabierają trochę życia. Gdzie ja mam iść w ogóle? Bo tutaj nic takiego ciekawego nie widzę poza tymi heretykami całymi. Pójdę sobie w tą stronę. Dobra. Kolejni. Tutaj kolejni. Jeszcze jakieś itemki, jeszcze może zarobię na tym, jak nic mi nie lotnie samego wyzwania. O, tu chyba jakaś big gigant grupa będzie. Nawet trzy są. Więc trzeba najpierw się pozbyć maga, bo jakbym tego nie zrobił i biłbym wojowników, no to ten mag by mnie w końcu zabił i bym teraz mógł na przykład paść. Dobra, ostatnie jakieś dwie grupy. Tu jest jakieś wejście do tunelu, tu są jakieś schody, tu jest jakaś dziura, tu są jacyś magowie, tu jest ostatni mój heretyk. Także zaraz wejdziemy do dziury i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Wchodzę do tunelu.
I w tunelu mam szalone pióro elite. No to oczywiście stajemy do walki. Oczywiście zabijamy ją. Chyba nawet nie zdąży mnie walnąć. Hehe. No bez kitu. Dobra. I teraz co? W ogóle? To jakiś wagonik jest, a może do wagonika wsiądę? Chcę złoto. Moje, tylko moje. I zostałem wyrzucony razem z jakimiś butami na 190 level dla paladyna i wojownika. Gdzieś w okolicach Karkahan. No co mogę powiedzieć o tych butach? Nie są super. Także zaraz je wyrzucę. Albo sprzedam <clears throat> za jakieś tam parę groszy. No ale wyzwanie było, pochodziłem sobie. I mam nadzieję, że uda mi się zrobić jeszcze to wyzwanie na drugiej postaci. Wtedy wam tam też pokażę wyzwanie z około 90 levela. Ale póki co to liczmy na to, że może jeszcze będą jakieś kolejne atrakcje do nagrywania i do robienia. Także do zobaczenia, moi kochani.